Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Karol, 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 Karol. Po co? Dobra. Daj od razu. Po co?
Więcej takich to
Jak więcej? A my na co
Ej, Roko!
Grasz!
Jest, jest, Major!
Miało, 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 miało.
Ej!
Jest, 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 jest! Dobrze! Brawo, brawo! Ej, masz ich wszystkich na tempo, bierz ich! Aro, zostaw! Jeszcze zostaje jeden, ej!
Ej, chodźcie, ostry! Uważajcie na blisko, dwóch, dwóch!
Środek, środek, Paweł! Spokojnie. Na bramkarza!
Że przed zgłaszasz cały skład. Nie.
Brawo! Uderz Mikołaj! Dobrze! Do boku Mikołaj!
Dobrze, młody, dobrze!
Trzech! Do pomocy do muru chodźcie!
Pomoc zostaje.
Paweł, Kasper!
Kasper, chodź do muru!
Brawo! Ej! Brawo!
Patrzcie na bramkarza, ej! Ej! Ostatni pas! Chyba Seba dokładnie to!
Ten, który ostatni stoi na murze, patrzy na bramkarza. Pokazuje.
Ej, i do tyłu dziesięć metrów. I odgodę, i odgodę.
Ale ej, do tyłu.
Mikołaj!
Dawaj tu, Kaciu! Krzysiek! Marcin, Tomek! Gasiu, Gaś! Dobra, spokój, ej! Wyjście, panowie!
A ja kurwa, masz to!
Edi, biegaj tam!
Brawo! Środek!
Łapię.
Komuna, dawaj!
Panie Kiba!
Dobra, jest git. Co tu się dzieje?
Seba tył, Seba! Za tobą jest!
Kiwał im. Dobra, nie oddali, nie oddali przynajmniej strzału na bramkę.
Ja!
Dobra, dwudziesta ósemka, ciekawe, że to jest. Nie chyba.
Dobra. Rudy, niechaj idzie. Alan, zostań. Rudy, twoje, twoje, Rudy. Brawo, Mewek, graj, brawo, masz człowieka.
Rudy! Środek, środek! Rudy! Spokój, spokój, trzymaj, masz lewą rękę.
Major gra, brawo. Major gra, Major gra.
Bartoszek, przewróć się.
Major obrót.
Pozwólcie o chwilę uwagi, podsumujemy dzisiejszy turniej. Zacznijmy na początku od tych podziękowań. Chciałbym serdecznie podziękować gospodarzowi dzisiejszego turnieju, czyli Legii Oleszyce, która Kazio ogarnął ten temat organizacyjny, prowadził, komentował i tak dalej, i tak dalej. Na pewno będzie prośba i chciałbym, żebyśmy dzisiaj zdecydowali, gdzie będziemy robić turniej za rok i kto by chciał być gospodarzem przede wszystkim. Wiadomo, że jest fajnie, jak ktoś bierze na siebie, że tak powiem, nieodpowiedzialność, bo organizacyjnie jak najbardziej urząd w tym pomaga, ale chciałbym, żeby był jakiś gospodarz, który no, miałby tą godność i reprezentowałby, że tak powiem, ten też turniej. Ale to bym chciał pytać już na koniec. Drodzy moi, na wstępie chciałbym jeszcze podziękować za dzisiejszy turniej, turniej sędziom dzisiejszego spotkania, dzisiejszej, dzisiejszego turnieju, począwszy od Pawła Paryniaka, Krzysztofa Kasperskiego, Michała Szczybyło i Mirosława Powroźnika. Dziękuję. E, przepraszam, e, tak mi pod... zapisano, a niestety pana Pachołka. Ale drodzy moi, no tak się czasami zdarza. E, drodzy moi, przede wszystkim dziękuję za frekwencję. Jakby nie było, siedem drużyn daje to poczucie tego, że jednak piłka nożna na terenie miasta i gminy się czy rozwija, czy nie, to każdy już oceni indywidualnie, ale czy się, cieszę się przede wszystkim za wasz udział i za to chcę podziękować. Drodzy moi, fakt, patrząc z perspektywy tego całego dzisiaj turnieju, bo byłem od początku i do końca, widzimy, że emocje oczywiście na W tym no, meczu finałowym zawsze są, ale to każdy musi mieć świadomość, no niestety przy takiej rywalizacji, a tutaj stają w szranki dwie drużyny, które w, w A-klasie rywalizują o ten miano najlepszej, no dlatego też tak jest i czasami trzeba uszanować i, i też powiedzieć sobie, no czasami przepraszam, ale myślę, że po meczu każdy tu sobie rękę podaje, uważa, że sport jest sportem, dzisiaj stoimy i teraz szanujemy się i myślimy, rozwijajmy się dalej. Cieszę się bardzo, że jest ta rywalizacja, bo też daje poczucie tego, że każdy chce być lepszy, wy, że tak powiem, w samej, nie powiem lidze, ale nawet na takim turnieju, choć jak dzisiaj zawsze traktujemy, że to ma być spotkanie takie towarzyskie, choć niestety emocje się udzielają. Cóż, opieka medyczna była, już nie ma ich, nie będziemy dziękować. Podziękujemy, myślę, że temu panu z tyłu, bo Andrzej to też lata i ogarnia. Andrzejowi. No Andrzej, widzę, że masz największy poklask, no i oczywiście jak najbardziej cieszę się za to. E, też dziękuję za, za te drużyny, które, e, a nie mamy ich za wiele, e, są takie, jak to mówią, samozwańcze. Dziękuję J L B, która się pojawiła i się zebrała, bo wiemy, że większość z was jesteście ligowcami, zbieracie się na co dzień, tutaj nie jest problem, a J L B jest taką drużyną, która się no, z marszu zebrała i dzisiaj też godnie reprezentowała ten turniej.
Dzięki Andrzejowi!
A. Dobrze, drodzy moi, pod, y, przejdziemy już do tego podsumowania. Jeszcze raz y, dziękuję za udział wszystkim. Cieszę się, że tutaj ta atmosfera tej rywalizacji sportowej była, myślę, że na dobrym poziomie. Może nie na bardzo, ale na pewno na dobrym plus. Cieszę się, że nie było takich animozji, gdzie się czasami pojawiały w kontekście gra, nie gra, powinien i tak dalej, bo to też rodziło takie niepotrzebne no, frustracje u niektórych. Dlatego też cieszę się bardzo, że większość z was przyjmuje to w takim kompromis i uznajemy, że no, tak się powinno być. A też ważne jest to, bo wtedy, wtedy widzicie, że troszeczkę ten turniej przeszedł tak łagodniej. Kaziu, możesz czuć się, że spełniłeś się jako ten no, gospodarz dzisiejszego turnieju. Ja. Cóż, zaczniemy od siódmego miejsca. Zaczniemy niestety, Kaziu, od ciebie, od gospodarza dzisiejszego turnieju. Zapraszam. Siódme miejsce w turnieju piłki nożnej Puchar Burmistrza Miasta i Gminy zajęła Legia Oleszyce. Gratuluję ci, dzięki. Przede wszystkim dziękuję ci za tą piękną bramkę.
Dzięki.
I, i piłeczka,
O, dziękuję.
o której Kazio mówił, że wszyscy tutaj nagrodzeni zostaną. Drodzy moi, dziękuję też drużynie Błękitni Zalesie. Mamy? Jest, jest Błękitni Zalesie, szóste miejsce. Dziękuję bardzo i no, życzę wszystkiego dobrego. Proszę bardzo, oczywiście piłeczka też. Drodzy moi, ta drużyna, która się zebrała i tutaj godnie reprezentowała, piąte miejsce w turnieju piłki nożnej J L B Przerwa. Zapraszam. Zobacz, jak cię chwalą, kurczę. Odwróć się.
Drodzy, drodzy moi, ja myślę, że jest miłe zaskoczenie tej czwartej drużyny w tym turnieju. Dlaczego? Bo jak sami wiecie, Zjednoczeni Zabiała Stare Sioło niestety rozwiązało się, a dzisiaj też ten team Stare Sioło reprezentował, myślę, że akurat tą miejscowość i cieszę się bardzo, bo i też trzeba im pogratulować za to, że nawet w ostatnich zawodach sportowo-pożarniczych, drodzy moi, jeszcze chwila uwagi, zaraz kończymy. Sportowo-pożarniczych też się reaktywowało Stare Sioło i też tutaj brało w tym udział. Fajnie, cieszę się, bo się coś zaczęło dziać. Może akurat wrócą na właściwe tory i też będą chcieli grać w tym turnieju. Tak jeszcze, jak powiedziałem, czwarte miejsce w tym turnieju Team Stare Sioło. Zapraszam serdecznie. Tylko młody został już. Dziękuję, gratuluję. Przekaż drużynie piłkę i niech zaczną dobrze grać. Okej, drodzy moi, przejdziemy do tego już pudła. Pudła, jeszcze chwila. Pudła tego premiowego. No oczywiście jak najbardziej duże gratulacje dla tych najmłodszych, bo jakby nie było druga klasa, no druga liga, przepraszam, podkarpacka. Myślę, że to też, przepraszam, będzie dla nich dobre, dobry był dobry sprawdzian, ale też wyzwanie, bo wiemy, że tam już nie, tu Piotrek potwierdzi, nie będzie już przelewek, mi się wydaje. Drużyny są na miarę już, no tak jak mówiąc was, bo wy akurat pokazujecie to, że siła, motoryka i tak dalej muszą być. Tu się nie da już, że tak powiem, czasami na półśrodki bawić się z tą piłką, ale cieszę się, bo też godnie reprezentowali ten turniej, no i zajęli trzecie miejsce. Zapraszam, juniorzy Czarni Oleszyce. Ciebie wysłali. Cóż, cóż, e, stało się. Fajnie, że akurat to pokazuje, że jesteście tutaj na miarę tych możliwości najlepsi w tym turnieju i to też fajnie, bo akurat dwie drużyny czołowe tutaj za klasy. Cieszę się bardzo, ale tak się stało, że ktoś musiał wygrać ten turniej. Ale drugie miejsce niestety czy stety, myślę, że w, w kolejnym turnieju będzie lepiej. Błękitni Futory, zapraszam. Dziękuję, dziękuję za wszystko. Przede wszystkim młodych piłeczki się przydadzą do chłopaki. Dzięki, że jesteście. Cóż, drodzy moi, puchar jest przechodni. Tak, tak, dobrze. Drodzy moi, puchar, pamiętajcie, że przechodni po trzech turniejach wygranych z rzędu przechodzi na własność i tak
Czyli czarni
czarni teraz zdobywają bodajże drugi raz, tak?
trzeci.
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 Trzeci?
Tak.
Oj.
Futory, Zalesie i czarni.
A to może idź za mi puchary. Dobrze, drodzy moi, stało się jak się stało, wygrywa najlepszy, uszanujmy to. Czarni Oleszyce pierwsze miejsce w turnieju. Gratuluję, dziękuję. No i ten puchar już jest wasz, bo jak, jak Andrzej potwierdza, jest na trzecim miejscu. Trzeci raz, a?
Trzeci raz rzędu.
Drodzy moi, jeszcze przejdziemy do podsumowania. Ostatnie dwa. Jeszcze sekunda. E, ostatnie dwa nazwiska, które e, należałoby je, że tak powiem, tutaj podkreślić, utytułować i też podziękować za, za to, co robili na boisku, bo wybieramy najlepszego strzelca i najlepszego bramkarza. Najlepszym strzelcem został zawodnik Czarnych Oleszyce, Kamil Kowal. Dziękuję. Myślę, że skromna, ale doceniam. Panowie, nie wnikamy w szczegóły, bo się nagrywa. Drodzy moi, tak ten też się stało, bo mieliśmy dylemat. Musimy też uszanować, nie ma oczywiście Starego Sioła już w pe- pewnym komplecie, ale wiemy, że ten bramkarz ze Starego też Sioła się tutaj bardzo dobrze, z dobrej strony pokazał. Jak to powiedzieli juniorzy, no było mu ciężko strzelić, bo nieraz te sytuacje okazywały się proste, a niestety bramkarz no, pozwolił sobie na to, że te brameczki tak nie padały, ale też musimy uszanować tych, którzy no, pokazali się choćby w tym meczu finałowym z dobrej też postawy, obronienie karnego i tak dalej, ale doszliśmy do wniosku, że uszanujemy, ale też i podziękujemy. Najlepszym bramkarzem tego turnieju został Paweł. Sam zaskoczony pozytywnie, bo jakby nie było, okazało się naprawdę dużym wyzwaniem. Dziękuję Ci. Dobrze, drodzy moi, ja jeszcze raz, e, czy ktoś tu teraz przemyślał to i chce podjąć się wyzwania organizacji, tak, tak, e, kolejnego turnieju, jako organizator, to jest taka forma, że jeżeli będą Oleszyce, no to fajnie, jeżeli nie, to będziemy pytać innych, czy chcą, bo może zrobimy kolejkę Oleszyce, tak? Widzę, że jest, jest tutaj decyzja prezesa Piotra Ozimka, że Oleszyce podejmą się wyzwania organizacji. Znaczy, e, słuchajcie, bo też, e, słuchajcie, jeszcze taka uwaga, bo też jest, e, rozstrzyg- jeszcze nie jest może rozstrzygnięty przetarg na, drodzy moi, przetarg na ten obiekt też, na ośrodek zdrowia i na, na ten obiekt. Fakt, że jest protest złożony drugiej, drugiej firmy, ale miejmy nadzieję, że on się rozstrzygnie prędzej czy później i te, to miejsce będzie niestety modernizowane, czy bardziej stety, przepraszam, bo należy się. I teraz pytanie, jeżeli to będzie w kolejnym roku, a ja myślę, że taka będzie, to wtedy będziemy niestety prosić któryś klub, aby użyczył swojego obiektu i tam zorganizujemy go. No ale zobaczymy. Tu panowie, także y, Czarni Oleszyce, widzę, Piotr się wy, wykazuje jak najbardziej. No zobaczymy, jak tam będzie organizacyjnie. Drodzy moi, jeszcze raz dziękuję, myślę, że za miłą frekwencję, za to, że się też nikomu nic nie stało. No i dziękuję, ale też jeszcze Kazik chciał zabrać głos, także dziękuję i oddaję głos tutaj na, mojemu koledze.
Słuchajcie, chciałbym to spiąć jakąś klamrą po sportowemu. Słuchajcie, zawsze szanujcie się nawzajem jako piłkarze. Jedni drudzy wspierajcie, bo to jest ważne. Nie wolno walczyć piłkarze z piłkarzami. Trzeba być zawsze sobą i trzeba walczyć na boisku, bo poza boiskiem można walczyć, ale to nie jest fair play. Słuchajcie, gratuluję wszystkim drużynom, to co powiedział pan burmistrz, i powiem tylko jedno, że słowo się rzekło. Zaproszenie na turniej za dwa tygodnie otrzymuje drużyna, panie burmistrzu, Czarny Oleszyce, bo zdobyła puchar.
Czarny
I zapraszam Tomek jako kapitana za dwa tygodnie o godzinie piętnastej rozpoczęcie turnieju. Wszystkim gratuluję i dziękuję.
Brawo.
Dobra, e,